Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Zapraszam Was na wspólną koronkę, tu mieścicie Bożego. Będzie mi bardzo miło, jeśli dołączycie do wspólnej modlitwy. Boże, w drodze świętej jedyny, płakam Cię i proszę przedstawieństwo niepokalanej pokroci z Maryi, wszystkich aniołów i świętych, o łaskę zjednoczeni na modlitwie, tak aby mój umysł był zjednoczony z Twoim umysłem, moje serce było zjednoczone z Twoim sercem, a moje wszelkie pragnienie i zamiary pochodziły tylko od Ciebie. Odtalał Pani ode mnie wszelkie rozproszenie i nieuwagę, wszystko to, co się Tobie nie podoba, tak aby moja modlitwa była miła i Tobie przyjemna. Sprawa, abym mógł doświadczyć głębi Twojej miłości. Slej na mój umysł. Przeniknioną mądrość i wszystkie możliwe łaski, którym chcesz mi obdarować w czasie tej modlitwy. Amen. Dzisiejszą koronkę do mieście Poszeko pragnę ofiarować, prosząc Cię najpokorniej, Pani Jezu Chryste, Matko Bosza oraz wszyscy święci aby w Polsce nie zabrakło cenia, aby polski naród nie kłotował w przyszłym roku. Za każdą pomoc. Z całego serca bardzo dziękuję. Amen. O krwi i wodę, która wytrysłaś wówczas, z tej słodszego serca słowego, jako strój miesięcy dla nas, ufam topie. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przejść królestwo Twoje, wola Twoje, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odbyć nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom i nie dopuść, abyśmy ulec pokusie, ale nas spaw słego Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś ty między niewiastami i błogosławiony owoc Szywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, móc z synami krzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen wierzą w Boga, Ojca Wszechmogącego, stworzyciela nieba i ziemi i w Jezusa Chrystusa, Syna jako jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Maryi Panny, umęczony pod bockim piłatem, ukrzyszowan, umarł i pokrzepion, stąpił do piekieł, trzeciego dnia z martwych stał, wstąpił na piosę. siedzi po prawicy Boga, Ojca Wszechmogącego, stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę w to Świętego, święty Kościół powszechny, święty obcowanie, grzechów otłuszczenie, ciała smacowych stanie, żywot wieczny. Amen. Ojcze Przedwieczne, oferuję Ci ciało i krew, duszę i pustwo, najmniejszego Syna Twojego, a Pana Naszego, Jezusa Chrystusa, na przepłakanie za grzechy nasze i świata całego. Klajek męki, mimiło się ci nas i świata całego. Klajko polestej męki, mimił się ci nas i świata całego. klajeko polestej męki, mimiło się ci nas i świata całego. Klajko polestej męki, mimiło się ci nas i świata całego. Klajko polestej męki, mimiło się ci nas. I świata całego. Klajko polstej męki. Mimiło się ci nas i świata całego. klejko polestej męki. Mimiło się ci nas i świata całego. klejko polestej męki, mimił sieci dla nas i świata całego. klejko polystej męki, mimiło się ci nas i świata całego. klejko polestej męki, mimo się ci nas i świata całego. Ojcze Przedwieczne, oferuj Ci ciało i krew, duszę i pustwo, najmniejszego Syna Twojego, a Pana Naszego, Jezusa Chrystusa, na przepłakanie za nasz nasze i świata całego. Dla Jego Męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego Męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego Męki. Mimiu się cię dla nas i świata całego, Klajeko jego męki. Mimiu się nas i świata całego, Klajeko jego męki. Mimiu się cię nas i świata całego, Klajeko jego męki. Mimiu się citle nas i świata całego, Klajeko jego męki. Mimiu się citle nas i świata całego, Klajeko jego męki. Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego polestej męki. Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego polestnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Ojcze Przedwieczne, oferuję Ci ciało i krew, duszę i pustwo, najmniejszego Syna Twojego, a Pana Naszego, Jezusa Chrystusa, na przepłakanie za nasz nasze i świata całego. Klejko polestej męki, mi się cię dla nas i tlenas, świata całego ko. Klejko męki, mi się cię dla nas i świata całego ko. Klejko męki, mi miło się cię dla nas i świata całego Klajeko Klejko męki, mi się dla nas i świata całe ko. Klejko polestej męki, mi się dla nas i świata całego. Klejko polestej męki, mimi uścicit dla nas i świata całego. Klejko polestej męki, mimi się dla nas i świata całego. Klejko polestej męki, mimi się dla nas i świata całego. Klejko polestej męki, mimi się dla nas i świata całego. Klejko polestej męki, mimi się dla nas i świata całego. Ojcze przedwieczne, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i pustwo, najmniejszego syna Twojego, a Pana naszego, Jezusa Chrystusa, na przepłakanie za nasz nasze i świata całego. Dla Jego polestej męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego polestej męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego polestej męki, mią się citle nas i świata całego klajeko polestej męki mimią się citle nas i świata całego klajeko polestej męki mimiją się citle nas i świata całego klejko polestej męki mimią się citle nas i świata całego klejko polestej męki mimo się nas i świata całego klajeko polestej męki Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego męki Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego męki Miej sieci dla nas i świata całego. Ojcze Przedwieczne, oferuję Ci ciało i krew, duszą i pustwo, najmilszego Syna Twojego, a Pana Naszego, Jezusa Chrystusa, na przepłakanie za nasz nasze i świata całego klajeko poreststej męki mimią się citle nas i świata całego klajeko polestej męki mimią się citle nas i świata całego klajeko porstej męki mimią się nas i świata całego klajeko porstej męki mimią się nas i świata całego klajeko polestej męki mimią się nas i świata całego Klajko polesnej męki, mimi się dla nas i świata całego. Klajko polesnej męki, mimi się dla nas i świata całego. Klajko polestej męki, mimi uścicit dla nas i świata całego. Klajko polesnej męki, mimi uścicit dla nas i świata całego. Klajko polesnej męki, mimi uścicit dla nas i świata całego. Święty Boże, święty mocny, święty śmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty śmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty śmiertelny, zmiń się nad nami i nad całym światem. Jest, ufam tobie. Pomnij o Najświętsza Panno Maryjo, że nigdy nie słyszano, abyś opuściła tego, to się do Ciebie ucieka, Twojej pomocy przesywa, Ciebie o przyczynę tą ufnością ożywiony do Ciebie, o Pana nad Pannami i Matko, piękną do Ciebie, przychodzą przed topą, jako krzyżnik płaczący stoją, o Matko słowa, żaż nie kardzisz słowami moimi, ale usłyszaj łaskawie i wysłuchaj. Amen. Matko poszę tą modlitwę składam w Twoim niepokalnym sercu, ponieważ Ty wiesz najlepiej, gdzie i komu w danej chwili ona jest najbardziej potrzebna. W dniu dzisiejszym łączę moje cierpienie i mój krzyż, i cierpienie i krzyż ludzi, którzy nie ofiarują ich poku. Z Twoim krzyżem, Panie Jezu, przez niepokalną mamę Twoją i proszę Cię, Panie Jezu, przez polestną męką Twoją i krew, którą wolałeś za nas, sami na krzyżu, przez Najświętszą, a konią Twoją, przez serce Boże, daj łaskę spawienia duszą, dziś, tej chwili umierającym, aby nie poszły na wieczne potępienie. Amen. Wszechmokący wieczne posze, osłoń nas przed oczami swych duchów, sechci posłużyć się churami aby nas zablokowały i odcięły, możliwość wpływu, działania demonów, szatana, słego ducha, wszelkiej maści, każdego rodzaju na miejsce naszej modlitwy, naszego działania, nauki, prac i tym podobne, spraw, swojej łaskawości, powierzchni Boże, wrócje świętej jedyny, aby nasza modlitwa, prac, nauka i działanie mogły odbywać się bez demonicznych przeszkód. Amen. Duchu Święty, duchu mądrości. Prawiać kapłanów i siostry sekonne. Duchu Święty, duchu światłości. właśnie się kapłanów i siostry zakonne. Duchu Święty, duchu czystości. właśnie kapłanów i siostry zakonne. Duchu Święty, duchu mocy. Zbieraj kapłanów i siostry zakonne. Duchu Święty, duchu Boży. Spraw. By kapłani i siostrzoskonne, ożywieni i umocnieni Twoją łaską, niesie Słowo Prawd i błogosławieństwo pokoju na cały świat. Niech Okin Świętej Miłości rozpalaj serca, we płomieniach tej Miłości oczyszczali i uświęcali dusze. Duchu Święty, powierzamy Ci serca kapłańskie i siostrzoskonnych, ukształtuj na wzór najświętszych serc Jezusa i Maryi. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Z całego serca dziękuję Wam za wspólną modlitwę. Życzę Wam pięknego, błogosławionego dnia, pełnego wiary, nadziei i miłości oraz opieki. Jezusa Chrystusa, Matki Bożej i świętych Strzałustyny, z Panem pokojem Akaja.